Buongiorno, tu Agnieszka Kasprzycka i kurs Język włoski krok po kroku. Zapraszam dzisiaj na kolejną lekcję, a jest to Lezione numero dodici, w której zajmiemy się formą grzecznościową w języku włoskim. Forma grzecznościowa stosowana jest wtedy, gdy zwracamy się do kogoś, z kim jesteśmy per pan, pani, do ciebie, do kolegi, do kogoś, z kim mówimy sobie po imieniu. Oczywiście zwracamy się formą osoby drugiej liczby pojedynczej czasownika, czyli tu. Ale do formy grzecznościowej, czyli do pana, pani, zwracamy się zawsze trzecią osobą liczby pojedynczej. Zaimek to jest lei i to jest ważne. Ten zaimek lei, który w zapisie jest z dużej litery, odnosi się zarówno do pana, jak i do pani. Pamiętajmy, że jest lui, on, lei, ona, ale i lei, pan, pani. Zwracamy się zarówno do rodzaju męskiego, jak i do rodzaju żeńskiego w formie grzecznościowej w sytuacji takiej oficjalnej. I tak, takie zdanie z formą grzecznościową możemy zacząć lei, signore, signore to pan, czyli pan, proszę pana, albo lei, signora, pani, proszę panią. I dalej budujemy zdanie, gdzie jest czasownik w osobie trzeciej liczby pojedynczej. I tak pełne takie zdanie będzie brzmiało w ten sposób. Lei, signore, è italiano? Pan, proszę pana, jest pan Włochem? Lei, signora, è italiana? Pani, proszę panią, jest pani Włoszką. Oczywiście jest to forma zdania pełna, nie jest konieczne budowanie aż tak długiego zdania, ale to jest wersja taka najwłaściwsza, najgrzeczniejsza. Lei, signore, è italiano? Lei, signora, è italiana? Możemy oczywiście to zdanie skrócić. Lei è italiano? Lei è italiana? Kiedy rozmawiamy z kimś, do kogo mówimy per pan, pani, czyli lei, wiadomo, że to jest pan, proszę pana, czy pani, proszę panią i wystarczy takie zdanie. Lei è italiano? Lei è italiana?
Możemy również zaimek lei i signore bądź signora zupełnie opuścić i zwracać się do kogoś, z kim jesteśmy per pan, pani, czasownikiem w osobie trzeciej. I ta osoba już i tak zrozumie, że mówimy do niej formą grzecznościową. E italiano, e italiana, jest pan Włochem, jest pani Włoszką. E italiano, e italiana. Czyli pamiętamy, lei, signore bądź signora i osoba trzecia czasownika, ewentualnie bez tych form. Jak chcieliśmy zapytać kolegę, gdzie mieszkasz, to pytaliśmy dove abiti, czyli czasownik abitare wstawiliśmy w osobie drugiej. Dove abiti, a teraz gdzie pan mieszka, gdzie pani mieszka, czyli czasownik w osobie trzeciej. Pamiętajmy, abitare to jest mieszkać. Dove abita albo lei signore, dove abita? Pan, proszę pana, gdzie pan mieszka? Jak spędzasz czas wolny? Come passi il tempo libero? Passare to jest spędzać. Jak pan spędza albo pani spędza czas wolny? Come passa il tempo libero? Rozumiesz wszystko? Czasownik capire, rozumieć, koniugacja trzecia B. Capisci tutto? Czy pan, czy pani rozumie wszystko? Capisce tutto? Capisce tutto, signora? Czyli dove abita? Lei, signore, dove abita? Come passa il tempo libero? Capisce tutto? Capisce tutto, signora? No to teraz czas na ćwiczenie. Zadajmy pytanie do pana albo do pani formą grzecznościową. Oto skąd jest? Lei, signore, di dove è? Ewentualnie lei, signora, di dove è? Albo po prostu di dove è? Teraz zapytajmy, ile pan ma lat.
Quanti anni ha? Możemy oczywiście dodać lei signore czy lei signora. Quanti anni ha? No i dlaczego uczy się włoskiego? Lei signora, perché studia l'italiano? Czemu pani uczy się włoskiego? Perché studia l'italiano? Udało się? No to świetnie, już naprawdę dużo umiesz. Dziękuję za tę lekcję. Zapraszam na kolejne lekcje na kanale YouTube. Kurs Język Włoski krok po kroku z Agnieszką Kasprzycką. Jestem też na Facebooku, Instagramie oraz na Twitterze, gdzie uczę włoskiego i francuskiego. Grazie e arrivederci.